Z Ewangelii według świętego Łukasza. Zachariasz, ojciec Jana, został napełniony Duchem Świętym i zaczął prorokować, mówiąc: Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego, gdyż pójdziesz przed Panem przygotować mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów, dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Oto słowo Pańskie. Dzisiaj dwudziesty czwarty dzień grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, to już ostatni dzień Adwentu, tegorocznego Adwentu. I dzisiaj chcę Cię zaprosić do rozważania nie tyle Słowa Bożego, które na dzisiaj mamy przygotowane, ale chcę Cię zaprosić do rozważania jednej z tradycji, która jest wpisana też i do dzisiejszego dnia. Kiedy dzisiaj będziemy spotykali się ze swoimi bliskimi, kiedy będziemy zasiadali do wspólnej wieczerzy, to zanim tą wieczerzę rozpoczniemy, będziemy składać sobie życzenia. I właśnie chciałbym dzisiaj, żebyśmy sobie rozważa-, rozważyli temat bożonarodzeniowych życzeń. Myślę, że każdy z nas będzie składał takie życzenia, będzie też je otrzymywał. Będziemy życzyli sobie wszelkiej pomyślności, zdrowia, łaski od Pana. Ale chciałbym Cię zaprosić dzisiaj do tego, abyś składając te życzenia tym, którzy są dla Ciebie bliscy, z którymi będziesz się dzisiaj spotykał, życz nieba.
Życz tego, żebyśmy wspólnie spotkali się w niebie. Bo kiedy w ten sposób spojrzymy na nasze życie, że ono nie jest tylko tu i teraz, ale jest skierowane też i ku wieczności, i kiedy będziemy właśnie życzyli sobie nieba, to uświadomimy sobie, że przed nami jeszcze lepsza przyszłość, jeszcze lepsze życie. To ziemskie życie się skończy, a spotkamy się z tym, który jest naszym Panem, który jest naszym bratem, którego urodziny dzisiaj właśnie, Wigilię tych urodzin dzisiaj obchodzimy. Jutro będziemy świętować jego rocznicę urodzin. Także życzmy sobie nieba, żebyśmy wszyscy, którzy się tutaj też i na tym kanale spotykamy, żebyśmy wszyscy spotkali się kiedyś w niebie. I mam jeszcze taką drugą propozycję odnośnie składania życzeń. Może spróbuj dzisiaj nie składać takich życzeń, wysyłając jednego es em es a do wielu osób. Może spróbuj zadzwonić dzisiaj do kogoś. Niech to będą może dwie, trzy, pięć osób. Ale tak, żeby no po prostu gdzieś tak od serca komuś życzyć nieba, żeby życzyć mu zdrowia, życzyć wszelkiej pomyślności. Bo te es em esy, które tak wysyłamy do wielu, one, one tak chyba naprawdę, ja mam takie odczucie, że one nie noszą ze sobą wiele treści. Dziś są wysyłane do wszystkich, których mam w kontaktach, akurat w telefonie. Spróbuj w ten sposób dziś albo jutro właśnie zadzwonić do kogoś i, i życzyć mu nieba. Także kochani, pięknego dnia Wam życzę. Niech ta Wigilia będzie właśnie spędzona tak po Bożemu, w gronie najbliższych, ale też i właśnie ze wspólną modlitwą, z takimi serdecznymi życzeniami. Niech to właśnie będą życzenia wspólnego spotkania w niebie. I niech Chrystus gości w waszych sercach, niech gości w waszych domach, w waszych rodzinach. I do następnego. Szczęść Boże.